5, 4, 3, 2, 1. Start.
Potem 5 prawy, bardzo długi, otwiera do 6 lewy przez hopę. 80 w dół, 6 prawy przez siodło. Do uwaga, 5 lewy, długi zacisk przez szczyt, prawą przez 50. 3 lewy otwiera, 80 zacisk. Zakręt 3 otwiera, 6 bardzo długi. Do zwolnij, 4 prawy, bardzo długi zacisk, uwaga, 30, zakręt 90 stopni, prawe pochylenie. 50, 6 prawy długi do 6 lewy przez szczyt zacisk. 40, przez szczyt 2 lewy zacisk długi, 80. 5 prawy przez siodło, długi zacisk przez szczyt do 2 lewy długi. 40, zakręt ukryty, 2 prawy, potem 6 prawy, lewą przez 80. Ciasny, 2 prawy, bardzo długi, do lewą przez płaski szczyt, 6 lewy zacisk, 5. 40, ukryty 3 lewy, otwiera 6, bardzo, bardzo długi zacisk przez wybój. I szczyt do 6 prawy, do 6 lewy, bardzo długi zacisk przez hopę. Zwolnij środkiem przez hopę do 4 lewy, potem 4 prawy. 60. Zakręt ukryty, 2 prawy, zacisk przez szczyt. Do 3 lewy, bardzo długi, otwiera 6, potem prawą przez szczyt, 6 lewy. Uwaga, 4 prawy, zwolnij, 30. Szczyt i 2 lewy przez siodło. Do zakręt, 2 prawy wąski. Do 1 lewy długi, otwiera 6 przez hopę, potem siodło. 3 prawy otwiera przez szczyt, do 4 lewy długi przez szczyt. Do zakręt 6 prawy przez siodło. Do płaski szczyt 6 prawy, bardzo długi zacisk, 5, 60, ukryty nawrót prawy. 50, ukryty nawrót lewy, otwiera 50. 5 prawy długi, do zakręt nagły 4 lewy. Do 4 prawy nie tnij, potem 4 lewy długi, nie tnij, otwiera 60. Szczyt 3 lewy zacisk, nie tnij, wąsko 6 prawy. Lewą przez 80, ukryty, bardzo ciasny nawrót prawy, nie tnij, pod górę 50.
Wybój 6 lewy do 5 prawy otwiera przez szczyt 60. Powoli 5 prawy ukryty, otwarty nawrót lewy. Otwiera pod górę. 6 lewy bardzo długi 70 przez wyboje 6 lewy. Do 6 prawy przez wybój hopa długa. 6 lewy długi zacisk przez szczyt hopa powoli 100. Zakręt ukryty otwarty nawrót prawy zacisk przez skrzyżowanie 60. 6 lewy do lewą przez 85 prawy. Do 6 lewy przez siodło 30 krótki 6 prawy. Do lewą przez 34 prawy. Do 4 lewy długi otwiera, potem zacisk, zakręt, 2 lewy przez skrzyżowanie. Do 6 prawy długi przez szczyt lewą przez 36 prawy przez szczyt. Do 6 lewy prawą przez 5 lewy 36 prawy. Do 6 lewy po wewnętrznej przez szczyt, do uwaga nagły 3 prawy długi zacisk, do 4 lewy nie tnij. Do 4 prawy nie tnij, lewą przez szczyt 40. 4 lewy zacisk przez siodło. Do 5 prawy długi przez szczyt, nagły, ciasny nawrót lewy. 40. 6 prawy przez szczyt długi zacisk, zwolnij, zakręt ukryty, otwarty nawrót prawy. 60, środkiem przez szczyt, potem 6 prawy przez wybój, siodło 80. Ukryty, otwarty nawrót lewy przy drzewie otwiera. Lewą przez 80 przez szczyt, powoli 6 lewy ukryty, otwarty nawrót prawy. 50. 6 prawy otwiera środkiem przez szczyt, do uwaga, zwolnij, 6 lewy, potem prawą przez 50, ciasny nawrót lewy, otwiera przez szczyt. 100 przez szczyty, potem wyboje do 6 prawy, lewą przez 80, ukryty, otwiera nawrót prawy. 180, szczyt, potem 5 lewy. Do uwaga, zakręt, 4 prawy przez szczyt, hopa otwiera. Do 5 lewy zacisk, 3 bardzo długi otwiera, potem uwaga, zacisk przez szczyt, do 4 prawy bardzo długi zacisk. Do 4 lewy długi przez hopę otwiera długi 30. 4 lewy do 4 prawy długi przez siodło.
Do 6 lewy, potem 6 prawy przez wybój. Potem 5 lewy przez szczyt, długi otwiera powoli 100 przez szczyt. Zakręt ukryty, 1 lewy zacisk otwarty, nawrót lewy przez skrzyżowanie. 70, 6 prawy przez szczyt, długi, 6 lewy przez wybój. Do prawą przez 80. 6 lewą, powoli 100. 3 prawy zacisk do zakręt ciasny, nawrót lewy. Do 6 prawy przez szczyt, potem lewą przez 20, 3 prawy 80. Przez metę dohamuj.